Cześć, witam Cię serdecznie. Tuż za mną znajduje się piękny dom. Piękny dom w stanie deweloperskim w miejscowości Studzianki, nieopodal Białegostoku. Z lewej i z prawej strony mamy też ścianę lasu. To jest naprawdę oaza spokoju Twoja i Twojej rodziny. Media, które mamy na tym osiedlu, to tak, kanalizacja miejska, woda miejska. Mamy tu światłowód Koby, no i jest tutaj też miejsce na pompę ciepła, które jest, każdy dom jest pod tą pompę ciepła przygotowany. Ten rozstaw pomieszczeń i układ każdego z pomieszczeń naprawdę funkcjonalny. Zapraszam Cię do środka. Witam Cię serdecznie w Twoim wymarzonym domu. Tu jesteśmy teraz właśnie w takim korytarzu, gdzie też jest przejście tutaj do garażu. W salonie po lewej stronie widzimy miejsce na multimedia. Po prawej jest wejście do łazienki, no i duży, przestronny salon z miejscem na kuchnię, gdzie też możemy sobie bez problemu w tym miejscu zrobić miejsce robocze, czyli jak taki blat, taką wyspę. Kuchnia jest bardzo przestronna, też możemy tutaj wygospodarować bardzo dużo miejsca. Tutaj jest wejście czy wyjście na podwórko. Też mamy przestronne miejsce, jeżeli chodzi o taras. A teraz zapraszam Ciebie na górę. Proszę zobaczyć, ile miejsca. Jak jest tutaj dużo miejsca. Tutaj po lewicy już nawet pomalowany taki pokoik. Jeden z czterech. Tutaj naprzeciwko jest bardzo duża łazienka. Miejsce na garderobę. Tu następny pokój. Pokój numer 3. I teraz jedziemy do takiej sypialni rodziców. Tu właśnie mamy taką dużą sypialnię z możliwością też bardzo dużej garderoby. Zapraszam.